Otrzymałem zaproszenie po raz pierwszy, drugi, skorzystałem, bo nie wolno odmawiać. Nie, ładnie jest odmawiać. Co zyskuję dzięki takim programom? <laughs> Najpierw koordynację nóg, a teraz może większe doświadczenie odnośnie aparatu gębowego i strun głosowych. <laughs>
A masz jakiś swój muzyczny autorytet?
Muzyczny autorytet, muzyczno-ruchowy autorytet mój to jest Michael Jackson, no, uwielbiam. Po prostu wow. Może tyle, no bo <laughs> mógłbym tutaj mówić całą litanię na temat Jacksona. Jaki to był niesamowicie utalentowany geniusz, po prostu geniusz, artysta, muzyk. Ale po co? Wszyscy dobrze wiemy, kim był Michael Jackson. Nie mam chyba swojego ulubionego kawałka. W ogóle cała postać, jak przychodzi Michael Jackson, kiedyś film, pamiętacie, no może starsi trochę pamiętają, nie do końca <laughs> młodzież, taka młodzież. Całość po prostu, całość i ta postać, jego kilka płyt zrobiły na mnie ogromne, ogromne wrażenie i tego mogę słuchać ciągiem. I czy na winylach, czy na CD-kach. Po prostu wow.
Chciałbyś wystąpić jako Michael Jackson?
Raczej nie. Raczej nie jest to tak charakterystyczna postać. Myślę, że nie sprostałbym. Nawet bym chyba nie próbował. Raz przez aparycję i przez rozmiary. <laughs> Dwa, koordynację ruchową. No może tutaj jakoś bym się zbliżył gdzieś, ale wokalnie nie, no całkiem inne charaktery mamy, barwy i myślę, że ciężko by byłoby.
A co u ciebie nowego zawodowo się szykuje? Czy szykują się jakieś zmiany?
Zmiany, zmiany. Mam nadzieję, że żadnych zmian się nie szykuje, <laughs> żadnych zmian nie będzie, gdyż bardzo dużo koncertów, mam bardzo dużo pracy, mimo tego programu tutaj praktycznie co weekend po dwa, po trzy. Chciałbym wiosną jeszcze przynajmniej z dwa teledyski, jeden jako Paweł Dudek, jeden jako Czadoman wyprodukować, ale coś mi się wydaje, że zabraknie mi na to czasu.